Dzień dobry, witajcie. Bardzo Was przepraszam za dzisiejszy bełkot. Dla większości z Was być może będzie to bełkot z mojej strony niezrozumiały, ale żeby przynajmniej częściowo był w jakimś stopniu do strawienia, zacznę od cytatu. Cytatu z książki <clears throat> pana Józefa Dąbrowskiego Dlaczego wybaczyć i jak. To jest taka książeczka, bardzo proszę, zobaczcie. Wprawdzie ona zabezpieczona jest prawami autorskimi, że nie wolno jej w żaden sposób cytować, ani w żaden sposób kopiować, ani w żaden sposób tam przekazywać dalej. Ale mam nadzieję, że autor mi wybaczy. Mam tutaj specjalną dedykację od autora. I znalazłem sobie tak. Świat odpowiada na to, czym jesteś wypełniony. Więc dlaczego nie wypełniasz siebie miłością, aby odpowiadał tobie tym samym? To ty decydujesz, jaki jest świat dla ciebie, bo to ty jesteś jego kreatorem, nikt inny. Józef Dąbrowski. I jeszcze mam jeden fragmencik. <clears throat> Wybaczanie to jest uwolnienie uwięzionej energii emocjonalnej w twoim ciele. Wybaczanie to nie jest rozgrzeszenie. Ludzie mają opór przed wybaczeniem, gdyż utożsamiają wybaczenie z rozgrzeszeniem. W procesie wybaczania biorą udział tylko twoje energie. Wybaczenie nie ma wpływu na osobę, której wybaczasz. Wybaczając, to ty otrzymujesz benefity z tego tytułu, a nie osoba, której wybaczasz. Ta uwięziona energia emocjonalna w ciele emocjonalnym działa jak powoli sącząca się trucizna w twoim ciele fizycznym, energetycznym, duchowym. Ty możesz o swojej krzywdzie przypominać sobie co jakiś czas, ale energia emocjonalna uwięziona w ciele działa bez przerwy stale. To tytułem łatwiejszego zrozumienia niektórych treści, które dzisiaj chcę poruszyć. Jak wyjdzie, zobaczymy. Wielu z Was na pewno, śledząc strony ezoteryczne, ezobezo, różnego typu zjawiska PSI i pokrewne, z pokrewnych dziedzin, zna taką sytuację, że aby uruchomić pewne zdolności drzemiące, takie potencjały drzemiące w ludziach, trzeba tymi ludźmi wstrząsnąć, dokonać w ich umyśle czegoś, co wykracza poza dzień codzienny. Albo jest to trauma, głębokie przeżycie emocjonalne, które rujnuje ludzką psychikę, ale w zamian dające coś, co Coś, co nie dało się wyciągnąć, takie głębokie nurkowanie, gdzie ktoś już nie ma tlenu, dusi się i stamtąd wypływając już jest innym, zupełnie innym człowiekiem. I nastąpiła w nim w środku inna przemiana. Służby specjalne stosują to, wiecie, od lat i wiedzą, że taka jest technika. Nie wiem, czy znają powód, dlaczego tak się w organizmach dzieje, czy nie, bo nie jestem ze służb specjalnych i nie mam z nimi kontaktu, ale wiem, że takie metody są stosowane od dziesiątek lat. Oczywiście, aby osiągnąć konkretne efekty. Tu zrobię znowu przeskok na coś łatwiejszego, chociaż niekoniecznie. Strona 50. Pan doktor Jan Kwaśniewski, Jak nie chorować. Przed 10 laty prezydent Stanów Zjednoczonych przypomniał znane w starożytności spostrzeżenie. Spostrzeżenie jest ze starożytności, żebyście wiedzieli. Potem zostało to przemianowane troszkę inaczej. Że dla Izraelity najlepszy Egipcjanin to był tłusty Egipcjanin. Powiedział wówczas ten prezydent Stanów Zjednoczonych, że dla wolnego świata najlepszy komunista to będzie tłusty komunista, a nie jak uprzednio uważano, że najlepszy jest martwy komunista. Z martwego nie można mieć większych korzyści, ale z tłustego najwięcej. Pan doktor dalej pisze, nasza prasa przedrukowała oświadczenie Nixona, ale ci rządzący, a utuczeni mieli swój własny rozum. Do czego ten ich rozum doprowadził? Dopiero ostatnio Reagan popełnił błąd. I tu uwaga. Ograniczenie eksportu zboża i pasz do Polski. Przerwanie wysoce dla naszego narodu szkodliwej produkcji brojlerów może między innymi bardziej przyczynić się do wyjścia z kryzysu niż wszelkie nieudolne działania władz, które mogą obecnie robić tylko to, co im się trafi. Oczywiście to nie uległo zmianie do czasów współczesnych nam. Pan doktor wiedział więcej, pisał to wprost, a oczywiście wniosków dalej nikt u góry nie wyciąga, bo nie ma możliwości, aby oni te wnioski wyciągnęli. I nie ma się co łudzić, że nagle kogoś tam u góry olśni, dostanie objawienia i zacznie wprowadzać pozytywne zmiany w naszym społeczeństwie, narodzie czy kraju, jakbyśmy sobie to nazwali. To nie może nastąpić. Jeżeli czynność mózgu jest powodowana określonym modelem tego, co spożywamy, to już wiecie z moich tutaj wystąpień przed wami, no to zawsze będzie tak samo. I teraz troszkę podnosimy poprzeczkę.
Mam tutaj przygotowany tak, podnosimy poprzeczkę i bardzo proszę, jeżeli ktoś, jeżeli jego umysł nie będzie w stanie tutaj dalej za tym podążać, no to może iść na kawę, herbatę, czy co tam sobie chce. Komórki glejowe. Glej. Co to takiego? Stanowią obok komórek nerwowych drugi składnik tkanki nerwowej. System tworzony przez komórki glejowe nazywany jest neuroglejem. Występują w wielu różnych typach i pełnią wiele różnorodnych i do końca niezbadanych funkcji. Czytam z Wikipedii. Funkcje podstawowe. Istnieje duże zróżnicowanie komórek glejowych, podobnie jak istnieje wielka różnorodność komórek nerwowych. Jednak o ile wszystkie neurony pełnią właściwie tę samą funkcję, to komórki glejowe mogą pełnić bardzo różne funkcje fizjologiczne. Współtworzą barierę krew-mózg, pełnią istotną rolę w odżywianiu komórek nerwowych składnikami odżywczymi transportowanymi układem krążenia. Syntetyzują wiele istotnych enzymów używanych m.in. do tworzenia neuroprzekaźników, tworzą osłonki mielinowe aksonów, pełnią funkcje ochronne. Przewodzenie sygnałów. Współczesne badania pokazują też i takie funkcje, jakich dotychczas nikt się po komórkach glejowych nie spodziewał, m.in. zdolność do przekazywania sygnałów, czyli pełnią rolę przekaźników, neuroprzekaźników, komórek, czyli komórek nerwowych. Czytam cały czas o komórkach glejowych. Gdzie skończyłem? Mianowicie w dorosłym mózgu ssaków, w tym ludzi, istnieje pewna mała liczba komórek prekursorowych oligodendrocytów, które przy działaniu czynników ukształtowujących istniejące oligodendrocyty aktywują się i rozwijają się z nich nowe oligodendrocyty, chociaż w przypadku poważnych uszkodzeń taki mechanizm nie jest efektywny w naprawianiu oligodendrocytów. Pełne znaczenie i funkcje tych komórek pozostają nieznane. Nie, pozostają znane. Oni to doskonale wiedzą, na czym to polega. W momencie uszkodzenia pewnych struktur nerwowych w centralnym układzie nerwowym, plus oczywiście łącznie z rdzeniem kręgowym, oligodendrocyty, w ogóle część komórek glejowych, tak powiedzmy, przejmuje funkcję układu nerwowego. Zostają zastąpione. Zostają zastąpione i pełnią rolę układu nerwowego. I to jest cały mechanizm przeistoczenia, tego wystraszenia, tego zniszczenia pewnej struktury przez służby specjalne, aby wywołać pewne zjawiska, które towarzyszą potem w następnym życiu tej biednej jednostki dotkniętej tą traumą. Na przykład traumą, bo niekoniecznie jest to trauma, może to być na przykład porażenie prądem. Bardzo często stosowane i nieraz jest tak, że ktoś porażony w młodości, w dzieciństwie prądem elektrycznym przejawia pewne zdolności PSI w wieku późniejszym. One się mogą ujawnić nagle, a mogą ujawniać się stopniowo.
Podaję przykład. Po prostu zostały uszkodzone pewne struktury nerwowe, zostały zastąpione to przez zupełnie inny, jak gdyby drugi równoległy układ nerwowy. Dobra, kończymy ten temat. Na razie. Przechodzimy dalej. O komórkach glejowych to jest dopiero, to był wstęp. Doczyta sobie każdy zainteresowany dalej. I teraz przechodzimy do specyficznych komórek glejowych, mianowicie astrocytów. U mnie zaczęło się to tak, że ja w ogóle nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak astrocyt. Zacząłem drążyć, to było dosłownie parę dni temu. Zacząłem drążyć, co to za cholerstwo ten astrocyt. No oczywiście, znalazłem to u pana Tomasza Kwaśniewskiego, no bo gdzieżby inaczej. Żyjąc ponad 50 lat, w ogóle nie wiedziałem, że takie coś istnieje. A mnie się spodobała po prostu nazwa astrocyt. No piękna nazwa taka, coś poważnego, takie przeczucie, wiecie. I teraz tak, astrocyt, komórki gwiaździste, glej gwiaździsty. Największe, 5 do 15, bo to jest wielkość tego astrocytu, mikrometrów. To jest mniej więcej, żebyśmy mieli skalę wielkości tego całego. Jeżeli to jest milimetr, to co Wam tu pokazuję, jeżeli to jest milimetr i podzielimy ten milimetr na milion, to jedna milionowa to jest 1 mikrometr. 8 z tego miliona tutaj pomiędzy moimi dłońmi, to jest milimetr, pokazuję całe czasy, 8 do 15 takich maleńkich tutaj, części milimetra z miliona w tym milimetrze, to jest wielkość tej komórki specjalnej, tej komórki glejowej, tego astrocytu. I teraz dalej. Charakteryzujące się nieregularnym kształtem, posiadające wypustki rozgałęziające się we wszystkich kierunkach, występują w ośrodkowym układzie nerwowym. Pełnią wiele funkcji, między innymi uczestniczą w przekaźnictwie nerwowym. Przekaźnictwo nerwowe, czyli pełnią funkcję układu nerwowego, bo przekazują informacje. Przemianach amoniaku, kreatyny, procesach regeneracji oraz fagocytozy, a także tworzą barierę krew-mózg. I tu jest całe jajo. To, co tam wcześniej widzieliście, co wam czytałem o komórkach glejowych, ta bariera krew-mózg to jest bariera, to jest to, co zabiera z jednej strefy, przez tą barierę przenosi do drugiej strefy. Kapuję, albo tu, o, to może być bardziej, tu jest, ten fragment jest lepszy. O, tu żebyście widzieli, to jest gdzie, to muszę go przesunąć, czyli tu za mną. Czyli przenosi z jednej strefy coś przez pewną barierę oddzielającą w drugą strefę. I to jest bardzo ważne, bo to jest pożywienie. To jest pożywienie to, które zostało już na początku przystosowane do pewnej formy zjedzenia, powiedzmy tak, ale potem przez barierę krew-mózg zostało przetransportowane do innej strefy, tam, gdzie inne substancje muszą być spożywane.
To takie sito, takie sito selektywne, ta bariera. Astrocyty komunikują się też między sobą z neuronami. Wydzielają oraz wychwytują neuroprzekaźniki. Odebrane sygnały są przekazywane wewnątrz astrocytów za pomocą szybkich zmian stężenia jonów wapnia. Stężenie jonów wapnia, czyli ładunki, pojawiające się ładunki sterują tym wszystkim. Wypustki astrocytów otaczają synapsy neuronów i wpływają na przekazywanie sygnału przez synapsy między neuronami w zniszczonych rejonach mózgu. Jeżeli ubytek tkanki nie jest duży, tworzą tak zwane blizny glejowe. Glej zastępuje komórkę nerwową. Podstawą uczenia się i pamięci jest tworzenie sieci neuronów o długotrwale wzmocnionym przewodnictwie synaptycznym. Dlatego astrocyty wpływają na uczenie się i pamięć. One za to odpowiadają. A z ciekawostek, tą, o których dowiedziałem się oczywiście od pana Tomasza, tam jak sobie poczytacie, wejdziecie na forum, wejdziecie, poczytacie sobie w książce, o, nie tej, w tej drugiej, bo to jest akurat książka pana doktora, ale to, co macie w tym zestawie, mieliście, dowiecie się, że zużycie energetyczne astrocytów jest ogromne, jest wielokrotnie większe niż układu nerwowego. To znaczy, że jeżeli coś pochłania energię, to musi ją zamieniać na coś, czyli zamienia tą energię na pracę. Więc praca wykonywana przez astrocyty jest pracą bardzo dużą. Więc te astrocyty odwalają kawał roboty w naszym układzie nerwowym. I teraz tak. Zrobimy znowu troszkę przeskok, żeby Wam czaszki nie dymiły za bardzo, żeby Wasze astrocyty nie odleciały. Jest Nowy Jork, 1970, początek 70. lat. Instytut Erwina Roy Johna, Joy Roya, o. Instytut Erwina Roy Johna, takie laboratorium, taka uczelnia. Próbowałem znaleźć coś więcej na ten temat. Powiem Wam, niewiele znalazłem, niewiele, ale to tylko w polskojęzycznym internecie to tam figa jest, nic. O co chodzi? Chodzi o elektroencefalografię, którą zajmował się pan Roy John. Elektroencefalografię i neurometrię, czyli elektroencefalograf to wiecie, przyczepiają Wam takie czujniki do głowy i sprawdzają Wasze elektromagnetyczne spektrum, na wykresie tam się coś pokazuje i fachowiec wie, czy Wasz mózg pracuje prawidłowo, czy już umarł. Jeżeli już umarł, no to tam jest prosta i nic tam nie ma, to wszystko jest martwe, nie ma tych fal elektromagnetycznych, ale niektórzy potrafią zrozumieć, że na przykład Wasz mózg świruje. Was coś Wam odwaliło, macie jakiś defekt na podstawie tej fali. Tak samo jak przy EKG, przy sercu, tak samo przy EEG, to jest elektroencefalografia.
Grafia, czyli z wykresami, no nie? I teraz tak, i neurometria, czyli badanie odzwierciedlania w formie grafiki, rysunków, w formie wykresów tego, co dzieje się w naszych mózgach. I teraz tak, jest rok mniej więcej lata 70., początek, i trafia do tego, na tą uczelnię trafia taki facet z Meksyku, Jacobo Grinberg. Jacobo Grinberg albo Jakub Grinberg, nie wiem jak to nazwać w sumie. W każdym razie facet urodzony w 1947 roku, który zniknął w 1994 roku, a rok po jego zniknięciu, w 1995 znika jego żona. Facet zajmuje się badaniami mózgu, ale nie tylko mózgu, badaniami rzeczywistości. Facet ma hopla na punkcie badania rzeczywistości i wysnuwa swoistą teorię, że żyjemy w swoistym, w dziwnym matriksie, że nasza rzeczywistość jest to spostrzeganie, jest to nasza taka indywidualne odbieranie rzeczywistości, podobnej tak jak w filmie Matrix, troszkę podobnej. I teraz tak, znalazłem takie zdanie u tego faceta, u tego Jacoba Grinberga, czy Jakuba Grinberga, tego Meksykanina, który studiował w tym instytucie. On tam robił doktorat, zrobił doktorat, więc był panem doktorem, bo praca doktorska. I to jest bardzo ciekawe, że jego praca doktorska dotyczyła elektrofizjologicznych efektów bodźców geometrycznych na ludzki mózg. Początek lat 70. Facet zajmował się oddziaływaniem znaków graficznych, geometrii, tego, co my widzimy, co dostarczamy do mózgu, taka papka płaska, jak to oddziaływuje na mózg, co się tam wtedy dzieje. I używał oczywiście tych wszystkich przyrządów, którymi Stany Zjednoczone w tamtych czasach dysponowały. Bardzo mało informacji na ten temat. Pogrzebcie w internecie, jeżeli Was to zainteresowało. I do tego taka wisienka na ten końcowy tort, bo to już będę kończył, żeby Was tutaj 17 minut. Co ten pan Jakub Grinberg podał? Ano mianowicie tak. Istnieje ciągła przestrzeń energii, a przeciętny człowiek może postrzegać tylko jej część. Rezultatem tego procesu jest to, co każdy rozumie jako rzeczywistość. Jeżeli nie zrozumieliście tego, to jeszcze raz sobie to odtwórzcie, potem drugi raz, trzeci raz, czwarty, piąty i zrozumiecie, z czym macie do czynienia. I wtedy łatwo zrozumieć, dlaczego facet w pewnym momencie odparował, zniknął. Życzę Wam miłego dnia, dobrej kawy i dobrego samopoczucia. Trzymajcie się, cześć.